W niedzielę 7 listopada w Centrum Sztuki Mościce w Tarnowie odbyła się gala Fundusze z Kulturą zorganizowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego. Podczas jej trwania przedstawiono laureatów zorganizowanego przez województwo internetowego plebiscytu Fundusze Europejskie są w Małopolsce na najlepsze lokalne przedsięwzięcie zrealizowane z pomocą środków unijnych. Uroczysta gala była doskonałą okazją do promocji rezultatów Funduszy Europejskich w Małopolsce w latach 2014-2020.
Dzisiejsza gala podsumuje obecną perspektywę środków europejskich 2014-2020 w regionie tarnowskim. Właśnie wskazaliśmy głosem mieszkańca tego regionu, które projekty są najciekawsze, które w ramach głosowania online uzyskały największą ilość głosów i właśnie na dzisiejszej gali jest czas, żeby 20 projektów zostało wyróżnionych, wskazanych jako te najbardziej atrakcyjne. Bardzo istotne jest to, że to jest tylko cząstka, jeżeli chodzi o projektów, które są realizowane w tej części województwa, bo w tej perspektywie środków europejskich zostało już podpisanych ponad 4000 umów. W związku z tym to właśnie tyle świadczy o ilości projektów, które są realizowane po to, żeby nasze województwo było atrakcyjne dla samego mieszkania. Istotne również jest to, żeby inwestorzy, którzy szukają miejsca, również mogli w Małopolsce inwestować.
A jesteśmy też w przeddzień konsultacji, które w regionie tarnowskim odbędą się jutro też w tym samym miejscu, a już dotyczą prognozy finansowej 2021-2027. Ta dzisiejsza gala z tą jutrzejszymi konsultacjami i nadziejami na przyszłe środki finansowe w następnym okresie programowania doskonale się ze sobą spinają. Liczymy, że te podmioty dzisiaj wyróżnione, ale także i inne również przystąpią i będą aplikować z równie ciekawymi projektami.
Nasz projekt polegał na opracowaniu technologii produkcji innowacyjnych, bezalergenowych, analogów produktów mięsnych dla osób z dietą wegańską. Nasz projekt jest o tyle wyjątkowy tutaj w tym gronie, dlatego że jest to projekt badawczy, badawczo-rozwojowy w szczególności. I z funduszy unijnych udało nam się zakupić nie tylko urządzenia i aparaturę, ale także poszerzyć naszą wiedzę i naukową oraz również w ramach projektu będziemy tworzyć publikacje naukowe i uczestniczyć w konferencjach naukowych.
Bardzo cieszymy się z przyznanych środków i realizacji tego projektu, no i cieszymy się z wygranej w plebiscycie.
W tej gali akurat zostały nagrodzone projekty dotyczące termomodernizacji placówek oświatowych na terenie naszej gminy. Są to placówki zarówno w mieście, jak i w sołectwach, które należą do gminy. Bardzo dużo uwagi poświęcamy właśnie takim projektom termomodernizacyjnym, poprawie efektywności energetycznej, jakości tych obiektów, tak aby po prostu dzieci też czuły się dobrze. Ja jestem bardzo dumny, że mieszkańcy zauważyli te projekty, no jednak są to spore nakłady finansowe, spore nakłady również pracy wykonanej przez zarówno moich współpracowników z poszczególnych wydziałów, jak i firmy, które wykonywały te prace. To jest naprawdę radość i niezwykle sympatyczny moment, a móc z rąk panów marszałków odbierać bardzo ładną statuetkę.
Galę uświetniły występy artystów, orkiestra pod batutą Leszka Mieczkowskiego, pianista Hadrian Filip Tabęcki, solistka Anna Ozner oraz para taneczna Urszula Wojtkowiak i Piotr Woźniak. Aleksandra Wasilewska, Telewizja Małopolska.